Nie jestem reprezentacyjnie ubrany, ale nie mieliśmy wcale zamiaru nic dzisiaj kręcić. Ale okazuje się, jest poniedziałek rano, że kurier przysłał nam jakąś paczkę. To znaczy kurier przywiózł paczkę, a przysłał nam kto inny. Paczka przyszła od pana Marka. Otwieramy. Uważajcie na kanistry. W takiej sytuacji się zazwyczaj mówi tadam. No proszę. 1991. To nie może być chiński. 20. I następny 1984. Starszy od ciebie o 16 lat. 10 litrów. Wspaniały. I co możemy powiedzieć w takiej sytuacji? Możemy powiedzieć tylko panu Markowi: serdecznie dziękujemy. Już nie będziemy kupować chińskich kanistrów.
Spike, co powiesz o tych kanistrach? Co o nich powiesz?
O, fajne, fajne.
Nie?
Obiecaliśmy Wam odcinek o Harley'u WLA i właśnie go zaczynamy robić. Wykorzystaliśmy do tego sytuację, że ostatni weekend, czyli pierwszy weekend września, spędziliśmy na rajdzie Nostalgia na Mazurach. 3 dni, 1000 kilometrów, Warmia, Mazury i Kurpie. Rajd dość trudnymi drogami, dość szybki, o charakterze nie tylko turystycznym, ale i sportowym. Motocykle wytrzymały, aczkolwiek uczestnikom trafiały się też awarie, ale nie o tym chcę mówić. Wykorzystaliśmy, że tam byliśmy, bo na rajd przyjechało kilka motocykli Harley'ów WLA, więc będziemy o nich mówić. Natomiast zacznijmy od naszego. Zacznijmy od naszego motocykla, żebyście mniej więcej wiedzieli, co to jest za pojazd. Harley WLA został wyprodukowany przez Amerykanów na potrzeby wojenne. Pełny symbol to jest WLA 42, gdzie 42 oznacza rok produkcji. Równie dobrze ten rok mógłby być inny, ale jako symbol motocykla użyto właśnie takiej nazwy i niezależnie czy motocykl był produkowany w 43 czy 4, to jest to Harley WLA. Zmiany, które były wprowadzane w trakcie produkcji, są charakterystyczne dla różnych serii motocykla. To jest po numerach silnika wiemy, że to jest motocykl z końca 42 roku, czyli z serii trzeciej, w której są dość charakterystyczne elementy, na przykład stacyjka z kluczykiem i taką klapką. Później nie było kluczyka i nie było klapki. No i na rzecz od razu wyróżnia go, to jest aluminiowy kominek łączący gaźnik z filtrem powietrza. Później aluminium stało się już za drogie i ten element wykonywano z tłoczonej blachy. Jest jeszcze wiele innych drobnych rzeczy, które wyróżniają motocykle z różnych serii, ale to nie ma większego znaczenia. Siodło, to co widzicie, to są elementy, które nie są oryginalne, to znaczy tylne siodełko pasażera. To jest jakieś niemieckie siodełko, które ja dorobiłem uchwyty do bagażnika wojskowego, żeby można było je założyć. Jest uniwersalne siodełko. Czasami warto je mieć, żeby pasażera przewieźć. Więc jednocześnie musiały się pojawić uchwyty podnóżków. Oryginalnie Harley nigdy nic takiego nie miał. Te są zrobione w ciągu godziny z kawałka płaskownika, żeby pasażer mógł jechać w rajdzie. Oryginalnie nigdy nie było drugiego siodła. Jeżeli miałyby jechać dwie osoby, to w tym motocyklu było stosowane siodło tak zwane body seat, dłuższe. A ono się pojawiło gdzieś w połowie lat 30., ale jest to siodło, mimo że dwuosobowe, jest za małe, żeby komfortowo na nim dwie osoby mogły jechać. Ja kiedyś próbowałem z żoną, nie jestem bardzo mały, nie jestem też wielkoludem, ona podobnie, więc my się po prostu na tym nie mieścimy. Kawałek awaryjnie można przejechać, ale podróżować się nie da.
Żeby zainstalować te podnóżki, musiałem zdjąć tylny gmol, no, którego w tej chwili tu nie ma. Ale wróćmy do sedna sprawy. Chciałbym jeszcze parę słów powiedzieć o nazwie tego motocykla. W oznacza pojemność 750 cm, czyli 45 cali sześciennych. Gdyby to było WL, to mielibyśmy motocykl cywilny. Tutaj mamy WLA, czyli oznacza to, że jest to motocykl zrobiony dla potrzeb armii amerykańskiej. Gdyby to było WLC, mielibyśmy motocykl zrobiony dla armii kanadyjskiej. Przez wiele lat panowało takie trochę nieporozumienie odnośnie nazewnictwa. Wiele osób myślało, że WLC oznacza motocykl cywilny. Tak jak A amerykański, armijny, to znaczy dla armii, a C cywilny. Nie. A oznacza dla armii amerykańskiej, C dla armii kanadyjskiej. Gdyby to był motocykl cywilny sprzed wojny, to byłoby WL albo WLD. No już o sportowych nie będę mówił. Czym się różniła wersja kanadyjska od amerykańskiej? No zasadniczo był to ten sam motocykl, ale Kanada, tak zwana, mogła mieć tylne siodło na błotniku. On już mógł mieć podobne, może nie do tego, ale podobne do przedniego drugie siodełko dla pasażera. Skąd one się wzięły w ogóle w Polsce czy w Europie? Skoro zostały wyprodukowane przez Amerykanów, to wiadomo, że trafiły do Europy na wojnę. Wojna, teatrem wojennym była Europa i w ramach pomocy sojuszniczej dla Związku Radzieckiego, pomocy Lend-Lease, wysłano bardzo dużo tych motocykli, w ogóle nie tylko motocykli, ale samochodów, wozów bojowych, uzbrojenia. Jeśli chodzi o motocykle, to nie tylko Harley, ale również Indiany. Wysłano konwojami do Związku Radzieckiego, skąd wraz z Armią Radziecką przewędrowały szlak wojenny i dotarły do Europy Środkowej i Zachodniej. Oczywiście inne armie sojusznicze też były wyposażane w te motocykle, ale najwięcej ich trafiło do Związku Radzieckiego. Prawdopodobnie Harley'ów WLA zostały produkowanych około 80 tysięcy, natomiast do Związku Radzieckiego trafiło niecałe 30 tysięcy. To są dane orientacyjne, ja nie jestem historykiem, więc nie będę się opierał przy tych danych do końca, ale tak się przyjmuje. Aczkolwiek ostatnio na jakimś forum amerykańskich motocykli klasycznych przeczytałem, że ktoś to policzył dokładnie i rzekomo wszystkich Harley'ów zostało wyprodukowanych na potrzeby wojenne bodajże 67 tysięcy.
A liczba 80 tysięcy dotyczy wszystkich motocykli amerykańskich, które trafiły do Europy w czasie wojny. Wzorem dla modelu wojennego jest oczywiście motocykl cywilny, o którym wspominałem, ale wprowadzono pewne zmiany. Na przykład kierownica została skrócona i siodło przesunięte bardziej do przodu. Krzyżak, który jest pod spodem, cywilny był dłuższy, krzyżak wojskowy jest krótszy, dzięki czemu kierowca siedzi bliżej przedniego resorowanego koła. Tylne koło jest nieresorowane, oś jest włożona na sztywno w ramę, przód jest resorowany, dzięki czemu ten komfort jazdy po wertepach powinien być trochę wyższy i jazda powinna być bezpieczniejsza niż na motocyklu cywilnym, gdzie kierowca siedział bardziej z tyłu. To jest jedna z różnic. Oczywiście silnik został odprężony, dzięki czemu powinien być trochę trwalszy. Jest jeszcze bardzo dużo innych rzeczy, ale najważniejsze to, co widać, to jest oczywiście wojskowy osprzęt. Mamy na przykład skórzane olstry na pistolet maszynowy. Ten kształt kabury to jest na Thompsona. Były bodajże trzy rodzaje pistoletów maszynowych stosowanych, ale Thompson był najbardziej popularny. Można by kupić replikę takiego pistoletu i wozić, ale różnie z tym bywa, policja różnie reaguje. Jeden z kolegów pojechał na Węgry, został aresztowany, spędził ileś tam godzin w areszcie, bardzo dużo go kosztował mandat, a to była tylko replika. Ja też kiedyś w Anglii zostałem zatrzymany na autostradzie, bo z olstru wystawała kolba, ktoś zadzwonił z autostrady, że uzbrojeni motocykliści jadą. Także może na jakiejś imprezie można się pobawić, ale tak na co dzień raczej nie. Zobaczmy, co dalej widać. Mamy skrzynkę narzędziową. W tej skrzynce świece, klucz do świec, klucz do kół. Skrzyneczka mieści nie za dużo, ale najważniejsze rzeczy można tam schować. Oprócz olstrów na Thompsona jest z drugiej strony jest skrzynka amunicyjna, a różne drobiazgi przydatne w podróży można do niej schować. No, amunicji raczej już nie chowamy teraz, ale jest skonstruowana specjalnie do tego celu. No i inne elementy typowe dla wojskowego motocykla To są między innymi tak zwane blackouty. Tu mamy mały blackout. Myślę, że uda się go włączyć. Zobaczmy. Jest, włączył się. Proszę zobaczyć, że są dwa czerwone punkty. Patrząc z przodu widzimy dwa czerwone punkty. Teraz przejdźmy na tył. I jak wygląda blackout tylny? Tu powinniśmy widzieć cztery czerwone punkty. I teraz wyobraźcie sobie, że motocykle jadą w nocy w zaciemnieniu w kolumnie. A skoro mówimy o jeździe w zaciemnieniu, to jeszcze jeden element. Popatrzmy na niego. To jest duży blackout. Lampa zaciemnieniowa, która daje wąską szparką światło. Daszek jest z góry. Tego światła nie widać z samolotu. Trudno sobie wyobrazić jazdę w takich warunkach, bo światła jest bardzo mało, ale może przy niewielkiej prędkości coś tam widać. Wyłączę teraz, żeby oszczędzić akumulator. Dobrze, zgasło. I teraz wytłumaczę, w jaki sposób działają te blackouty, jeśli chodzi o jazdę w kolumnie. Pokazywałem, że z tyłu świecą się cztery punkty. Jeżeli odległość byłaby za bliska, to kierowca pojazdu następnego widziałby cztery punkty. Jeżeli odległość byłaby za duża, widziałby jeden punkt. Ale jeżeli, bo one by się zlały, ale jeżeli dystans będzie prawidłowy, to będzie widział dwa punkty. I jest to najprostszy sposób, żeby utrzymać odpowiednią odległość w kolumnie pomiędzy pojazdami, żeby się ani nie rozciągnęła, ani za bardzo nie skupiła. Jeszcze jeden detal. To są światełka kontrolek. W cywilnym motocyklu po włączeniu stacyjki zaświeciłyby nam się pełnym światłem. W wojskowym zobaczymy tylko dwa malutkie punkty, których z całą pewnością z samolotu nikt nie zobaczy. No, takie proste rozwiązania dla zwiększenia bezpieczeństwa żołnierzy. Do tego motocykla można było zastosować szybę ochronną. Wyglądała właśnie w ten sposób. No, na tej jeszcze jest, został po rajdzie Itinerar z trasą. Szyba dobrze chroni przed wiatrem. Przykręcana jest do kierownicy, a mniej więcej właśnie w ten sposób. Tam jest specjalna blacha, żeby odsunąć brezent od sprężyn. Tylko w wojskowych motocyklach. Tak mam wrażenie.
O, mniej więcej w ten sposób to wygląda. Bardzo łatwo ją założyć i zdjąć, można to zrobić szybko. Oprócz szyby były jeszcze osłony na nogi, ale tak, stelaż jest przykręcony, natomiast osłon nie używamy latem. Zimą, jak jest, czy jesienią, jak jest chłodno, można je założyć. Po prostu te osłony, jeśli by były latem założone, mogłyby spowodować, że temperatura silnika by za bardzo wzrosła. Chłodzenie byłoby za słabe i mogłoby dojść do jakiegoś przegrzania czy zatarcia. No przynajmniej tak instrukcja traktuje ten problem. Został kupiony i przywieziony z Łotwy. I ponieważ był w miarę oryginalny, był robiony podobno według słów osoby, która go sprzedawała. Właścicielem poprzednim był człowiek, który remontował go w latach 80. Tego remontu nie skończył i chłopu się zmarło, więc po jakimś czasie żona postanowiła motocykl sprzedać. W latach 80. prawdopodobnie na Łotwie nie było dostępu do części produkowanych na Tajwanie czy gdzieś tam na świecie. Mówię o częściach, o replikach. Wobec czego ten motocykl, chociaż nie był kompletny, to to co było, było oryginalne. I to mnie zachęciło, żeby szukać części oryginalnych. Więc udało się go nieźle skompletować, bo może ciekawostką dla tych, którzy nie znają tematu, jest fakt, że w Polsce można właściwie kupić wszystkie części do złożenia takiego motocykla. Czyli od biedy, jakby się ktoś uparł, to poza blokiem silnika, może jeszcze tam czymś, mógłby złożyć motocykl z nowych części, z których większość produkowana jest w Polsce, więc jest to najkrótsza, najszybsza i być może dość tania droga. Natomiast ja zdecydowałem się szukać części oryginalnych. Komplet do broni, oczywiście elementy skórzane, czyli olstry i sakwy są nowe, natomiast siodło jest oryginalne. Zachowała się oryginalna skóra. Lusterko jest nowe, korek paliwa jest nowy, skrzynka akumulatora jest oryginalna. To rzadkość, bo zazwyczaj jest przez kwas zażarta. No jeszcze byśmy dużo takich drobnych elementów wymienili, które są nowe, natomiast generalnie motocykl jest niezły, jeśli chodzi o jego autentyczność historyczną. Pewną ciekawostką jest płyta pancerna, która jest pod silnikiem. Ona chroni silnik, ale podobno była elementem służącym jak gdyby do obrony. Jeżeli była potrzeba, można było motocykl położyć na boku i za tą płytą się schować. Powinna wytrzymać strzał z broni ręcznej i ochronić kierowcę. Czy tak było? Nie wiem, ale są zdjęcia, które wydają się potwierdzać takie zastosowanie tej płyty.
Harley WLA był motocyklem, który zawsze chciałem mieć. Wiele, wiele lat temu. To był chyba 79 albo 80 rok. Pamiętam, jak jechałem Uralem na zlot w Jedlińsku koło Radomia. I jechałem za kolegą, o ile pamiętam, to był kolega z klubu Weteran z Warszawy, który jechał sobie na WLC, ja za nim Uralem i przez półtorej czy dwie godziny jadąc do tego Jedlińska przyglądałem się tej WLC i coraz bardziej mi się podobała. I wtedy postanowiłem, że kiedyś też chciałbym taki motocykl mieć. Ale mijały lata, nigdy mi się nie trafiła, nie miałem nigdy szczęścia, żeby trafić na jakąś okazyjną ofertę, na którą byłoby mnie stać. Oczywiście pieniędzy było zawsze mało. Nauka, studia, małżeństwo, dziecko, konieczność borykania się z życiem, no tak jak każdy. I różne motocykle się pojawiały, ale tej WL-ki nigdy nie było. Aż <laughs> całkiem niedawno, kilka lat temu, kiedy pojawiło się ogłoszenie, że ten motocykl jest do sprzedania, postanowiłem wykonać radykalny ruch i zlikwidowałem ubezpieczenie na życie, które płaciłem już chyba ponad 15, prawie 20 lat. No, stwierdziłem, że jeżeli teraz nie kupię, to nigdy jej nie będę miał. Myślę, że ryzyko z likwidacją ubezpieczenia było znikome. Natomiast był to chyba jedyny sposób, żeby zrealizować swoje marzenie sprzed ponad 30 lat. Także no, nie było łatwo, to znaczy nie było łatwo podjąć decyzję, ale chyba był to jedyny sposób w mojej sytuacji, żeby ten motocykl kupić.